Witajcie kochani, i właśnie pokażę Wam zakupowy haul. Pokażę, zrobię zakupowy haul, nie wiem w sumie jak to powiedzieć. Mam zakupy z Aldika, byłam na zakupach takich no tygodniowych, takich większych i to tak raczej już na cały tydzień, chociaż pewnie jak będę pokazywać, to będzie się wydawać bardzo mało ich, ale zaraz powiem dlaczego. No i w ogóle też mało wydałam, z czego się ogólnie cieszę, <laughs> bo 57 funtów i 42 pensy, więc to jest bardzo mało na cały tydzień, ale zaraz powiem dlaczego. Nie kupowałam zbyt wiele, jeśli chodzi o obiady, dlatego że mam taki plan, zacząć sobie porządkować zamrażarkę i po prostu rozmrażać, no po prostu zwalniać miejsce w tej zamrażarce, dlatego że zbliżają się święta, ja też potrzebuję już sobie robić coś, przygotowywać coś na święta i sobie zamrażać, a po prostu nie mam w tej zamrażarce miejsca, więc chcę sobie zwolnić miejsce, rozmrażając jakieś tam inne rzeczy, które mam jakieś też właśnie w zapasie, czasem coś tam mi zostanie z obiadu, albo nagotuję sobie na zapas i gdzieś tam one mi w tej lodówce, w zamrażarce, gdzieś tam one mi w tej zamrażarce zalegają. Dlatego tak sobie wymyśliłam, że właśnie zwolnię, będę sobie w tygodniu wyjmować do obiadów to, co mi zalega. Przy okazji nie będę musiała gotować obiadów, co też mi się podoba, bo mam teraz kupę roboty, wiadomo, przed świętami. Więc cóż jest fajniejszego, jak mieć gotowy obiad, tylko sobie wyjmę z zamrażarki, więc to też będzie fajne i tym samym sobie zwolnię miejsce, przygotuję na rzeczy, które będę chciała przygotować już na święta. Więc to tak właśnie. Także nie musiałam robić dużych zakupów, dużo wydać <laughs> i mówię, bo zwalniam po prostu miejsce w zamrażarce w tym tygodniu. Także dobra, zaczynamy.
Dobrze, to tak, zaczynamy. To tak po pierwsze, to kupiłam mięsko, wieprzowinę i wołowinę po pół kilograma. I teraz tak, wymyśliłam sobie, że będę robiła po raz pierwszy, albo nie wiem, czy po raz pierwszy, albo robiłam tak dawno, że po prostu nie pamiętam, czyli con carne. Tylko że ja za bardzo nie przypadam za wołowiną, nie pamiętam, kiedy w ogóle kupowałam to mięso, więc po prostu, żeby tak nie było, że pierwszy raz gotuję i od razu zmieniam ten przepis, to tak pójdę na kompromis sama ze sobą i po prostu zrobię pół na pół. Połowę z mięsa wezmę sobie z tego opakowania i połowę z tego i zmieszam, a po prostu te połówki, co mi zostaną, sobie zamrożę. No właśnie, mówię, że chcę zwalniać zamrażarkę, a teraz mówię, że zamrożę, więc trochę słabo. No ale dobra, to najwyżej za tydzień sobie z tego miąska zrobię, nie wiem, może jakieś pulpety czy coś, żeby od razu po prostu zwolnić to miejsce. No ale no nie mam wyjścia, mówię, ja muszę te mięsa zmieszać, bo nie lubię za samej wołowiny za bardzo, więc jakoś to tak sobie wymyśliłam, że pół na pół. Dobra. Do tego będę miała czerwoną fasolę. Nie kupowałam jej, bo mam puszkę. Właśnie boję się, jak dzieci zareagują na tą czerwoną fasolę w tym mięsie, bo raczej nie używam, ale dobra.
Serek biały to tak do chleba, mozzarella, mam taki zamiar jutro może wieczorem właśnie jakąś taką pizzę, mam ochotę strasznie na pizzę i myślałam, mam świeże drożdże w lodówce, więc myślałam, że może mozzarella do jakiejś pizzy wieczorem, którą zrobimy. Herbatka Earl Grey, którą kupujemy. Ja nie jestem jakimś takim smakoszem czarnych herbat, ale Damian ją bardzo lubi, więc kupujemy zawsze tą. Pomidory to też do tego chili con carne. Jogurty naturalne, to zawsze kupuję te właśnie w Aldiku. Są fajne, takie gęste. Awokado było po 30% mniej, dlatego że kończy się data ważności jutro, więc a w ogóle nic z nimi nie jest, są fajne, twarde, także a i tak zawsze kupuję zresztą awokado, to tak do chleba, wiadomo. Bardzo fajne są takie pierniczki, to są niemieckie. One są tylko w takim, one nie są nigdy na stałe w asortymencie w Aldiku, tylko na tych półkach takich okazyjnych i one są zawsze właśnie na święta. Także ja bardzo je lubię, te pierniki. Właśnie tak nieraz do herbatki, do kawki. Także wzięłam dwie paczki. One kosztują 99 p. Także fajna cena. To dwie paczki wzięłam. Bułki to zazwyczaj kupujemy te, albo też takie. Kupiłam maliny, bo mam taki plan też właśnie z tego względu, że mam świeże drożdże. Tak myślałam, jakieś takie ciasto bezglutenowe upiec, taka ala drożdżówka i tak myślałam do tego może maliny. Borówki to tak dla dzieci, Zosi też do szkoły z jogurtem naturalnym daję. Pietruszka do rosołu, właśnie będę znowu gotować rosół, mówię znowu, bo tydzień temu gotowałam, ale Damian właśnie jest po tej chorobie, już czuje się lepiej właśnie, tak ogólnie, no ale jeszcze całkiem 100% zdrowy nie jest, nie ma temperatury, ale no wiadomo, że to jeszcze nie jest to, co powinno być. Antoś jest trochę przeziębiony, ma katarek i coś tam też mi trochę kaszle, więc jednak tego rosołu nagotuję dla nich. Więc pietruszka do rosołu. Mięsa nie kupowałam, bo mięso mam, także nie musiałam kupować. Wędlinkę taką, Zosia akurat ją lubi, także taką wędlinkę. Sok pomarańczowy to też kupuję zawsze ten sam. I tu jest 100% soku, także bardzo fajne. Oliwę, bo mi się kończy, oliwę też zawsze kupuję taką extra virgin w Aldiku właśnie. Tylko w Aldiku kupuję. Obowiązkowo ciemna czekolada. I takie fajne były chyba po 99p, zaraz sprawdzę. Tak, one były po 99p na takich tych półkach właśnie okazyjnych. Takie do świątecznych mafinek. Fajne papierowe foremki. No cytryny to wiadomo też zawsze u mnie na każdych zakupach są cytryny, bo ja piję rano codziennie wodę z cytryną na czczo, no i do herbaty. Ser to taki cheddar do starcia, do zapiekania, jabłuszka, one były w jakiejś tam też promocji. Także dwa takie opakowania. Cieszę się, że w Aldiku jest marchew właśnie organiczna, zawsze kupuję też tą marchew organic, także do rosołu i tam do dzieciaki też lubią tak do chrupania.
Cebula, no to tam cebula. Dobra, trochę zwolniłam sobie miejsce. No i tak, z myślą o tej pizzy, zazwyczaj treser, ale w tym tygodniu jestem leniwa i kupiłam taką mozzarellę już startą. Do tego taką mozzarellę dla odmiany w plastrach na chleb, mleko niebieskie, mleko sojowe do kawy dla mnie, bo Damian to w ogóle nie toleruje tego mleka. No, mam tutaj drugą paczkę jabłek. Takie salami Damian lubi z pieprzem. O, dzisiaj były takie przyprawy tej firmy Schwarz i wzięłam koperek suszony, bo były dużo tańsze. One w Asdzie kosztują coś około 2 funtów z tej firmy. A dzisiaj w Aldiku były one po funt 39. A, no i bekon. Już bekon też zawsze kupuję ten unsmoked, bo Damian będzie robił takie ziemniaki zapiekane z marchewką, pietruszką i właśnie do tego bekon. On lepiej by sobie zrobił z kiełbaską, ale dzieciaki by takie nie zjadły, więc będzie z bekonem. No i pomarańcze jeszcze. I tutaj też jakieś masło mam. To już tam nie będę pokazywać masło. I tyle z tych zakupów. Tak? Tak, dobra. Także ogólnie jestem z tych zakupów zadowolona, mówię. Będzie chili con carne przez weekend, później Damian robi te ziemniaki z tym bekonem, a później już sobie będę odmrażać rzeczy z zamrażarki, także super. To tyle, jeśli chodzi o zakupy.
Numer 9. 8. 8.
Antek otwiera ósemkę, bo wczoraj źle się czuł
8. I dziewiątkę.
i nie otworzył.
O, co ja dzisiaj mam? 8. Co ty masz dziś? O, la, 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 la.
O, kolejne buciki!
To klejnotki.
Czekajcie, to się wkłada te klejnoty w taką jakby skałę, tak?
No, taką skałę złota.
Aha. To te klejnoty mają dziurki, tak?
Tak.
Aha, pokaż Antek.
Oj, utknęło.
No. O, takie coś. Niebieskie i białe?
No. O! Robię te dwa niebieskie.
Czy białe przezroczyste są?
Wiem. Tak. Tutaj są kilka białych przezroczystych.
Może daj Zosi włoży resztę tych diamentów, a ty otwórz następny, dziewiątkę, tak? Dzisiaj.
Dziewiątka jeszcze.
No.
To są już wszystkie. To są chyba jakieś dodatkowe, wiesz co to?
Coś zielonego.
Here's some bushes.
Krzaki, tak?
Everyone this is my treasure.
O, pokaż. Skarby, tak?
Tato, numer 2.
Co numer 2?
Numer 2, numer 2.
Pokaż.
Widzisz, tam są pieniążki numer 2.
Aha, z numerkami.
A tutaj numer 1. I tutaj numer 2, i numer 2, i numer 2.
Mhm.
I numer 5.
Aha, widziałem też, no, numeru 5. A krzaczki Sofia przyczepia.
I numer 5.
O, i na to wchodzą też diamenty, tak? A to były w tym woreczku razem z tymi krzaczkami?
Chyba.
Czy to...
Nie, oni byli osobne.
O,
Ale myślę, że tak powinno być.
piękne.
A jak nie tak, a jak tak nie powinno być, to po prostu tak zrobię sobie. Wygląda bardziej jak to jaskinia, taka dom.
Gdzie będą te skarby leżeć?
Jaskini też do skarbu. Wie.
Podobają wam się
Tak.
rzeczy w kalendarzach?
Chyba bardziej te będą najlepsze.
No, no załóż jakieś buty. No pięknie wygląda. Torebkę do tego jakąś? Super.
Chciałam Wam jeszcze szybciutko pokazać, ale co kupiłam wtedy w tym sklepie One Below za funta. I kupiłam taką naklejkę na okna. Ja co roku kupuję jakąś tą naklejkę do tutaj, żeby mieć w oknie od ulicy. I taka śliczna, ona się tak ładnie mieni, taki brokat, o tu ładnie widać. I tak mi się spodobało właśnie. I wzięłam na okno w kuchni. Takie. Ślicznie, ślicznie to wygląda. Tylko wiecie co, szerokość tego <laughs> jest szersza, już przymierzałam, jakby to miała przykleić tak, w ten sposób. Antosiu, nie rób mi tu, kochanie, teraz. Idź i jedz obiadek, dobrze? Dokończ obiad. Oj, no. Co ja mówiłam? Aha, jakbym miała to tak przykleić na prosto, to moje okno jest węższe niż, znaczy jedno skrzydło tego okna jest węższe niż ta naklejka, więc myślę, że będę musiała zrobić jakoś tak, na ukos. A te śnieżynki po prostu jakoś gdzieś tam właśnie na górę, na dół, jak tutaj. One są, wszystko jest osobno, także fajnie, nie muszę tego przyklejać razem. Mogę sobie umieścić te śnieżynki jak chcę. No, a A tego Mikołaja z tymi reniferkami po prostu tak wezmę na ukos i wtedy on mi się zmieści. Fajnie, że te naklejki są osobno, te śnieżynki, bo nie muszę się męczyć, żeby wszystko równo razem przykleić, tylko rozmieszczę sobie je, jak będę chciała. Także będę musiała na ukos tak dać, bo nie zmieści mi się w ten sposób, po prostu nie zmieści. Więc zrobimy tak.